Siemaneczko, tak, witam was w Yogboxie. Miałem dzisiaj nagrać zupełnie inne rzeczy, ale jednak będzie Yogbox. Wita-, wbijamy na nasz świat, tak, i pykniemy w Yogboxa. Prawie mikrofon. Dobra. Mm, już się zaraz nam odlaguje. Zrobi wszystko. A jeszcze tnie, jeszcze tnie, jeszcze, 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 jeszcze tnie. Wzrastają F P S-y, spadają, wzrastają, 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 wzrastają. Yes! Chyba dobra, wszystko już będzie dobrze. Więc gramy. Um, poczekajcie. Opcje. Ocenienie graficzne, wydajność, efekt chodzenia i jasność takiej nie chcę, dużej. Szybką chcemy grafikę, bo mam taki problem z F P S-ami dzisiaj. Tak mi wszystko chodzi kiepsko. Jak za grafikę, za grafikę dzisiaj przepraszam. Normalnie będzie lepsza grafika, ale dzisiaj ma być szybka, a nie jakaś fajna. Gdyż, ponieważ e, tnie mi wszystko, dlatego nie mogłem nagrać zupełnie, nie mogłem nagrać innych serii ani niczego. Więc jednak pogramy dzisiaj w to. Mm. Mm. Więc tak, co dzisiaj porobimy, się zastanawiacie. A więc tak, dzisiaj, plany na dzisiaj to jest tak. Eee, to, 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 dobra. I tak, wychodzimy stąd. Fuck. Ale tnie. No nie. Poczekajcie. Opcje, ustawienia graficzne. Mm. Mm. Dobra, dam sobie na razie na krótką, bo jak będzie, bo w tym odcinku... A i tak F P S-y takie same są jak przy długiej, czy tam normalnej. Dobra, to jednak dam na normalną, sorka za to całe zmienianie. Ale sorka, jeszcze raz. Dobra. To ciekawe, dzisiaj mam tyle samo F P S-ów z tymi wszystkimi modami na Yogboxie, co na czystym Minecrafcie bez modów na serwerze. Ciekawe, nie? Dobra, wykopiemy tutaj na świecki, świeczki. Zaraz będzie lepiej widać. Dobra. Już wykopałem i teraz yy, kopiemy, bo w dzisiejszym odcinku postanowię chyba pokopać trochę materiały, inne takie. Yy, ewentualnie jak mi się uda zdobyć to wszystko, co chciałem. Tam jeszcze była jaskinia, ale... Mm, o! Idealnie, idealnie, idealnie. Właśnie chciałem to zdobyć. To właśnie chciałem zdobyć, co tu jest, redstone. Gdyż yy, przyda nam się do różnych rzeczy, lecz yy, to chyba nie w tym odcinku.
O, węgiel, przyda nam się węgiel na pewno. E, mamy, tak, jakby co to... E, tak, pierwsza rzecz. E, bo tak trochę jakby nie ogarniam z tym gadaniem. The fuck! Widzicie to? To ja znalazłem już diamenty. Ale nie, na razie sobie zostawię, bo chcę mieć kill off enchantowany, żeby ładniej wydobywać. E, tak bardziej efektywnie, dobra. E, pierwsza rzecz. Texture Pack Faithful. Druga rzecz. E, dzisiaj, jeżeli, mówię, jeżeli ktoś chce dzisiaj ze mną pograć, chętnie pogram. Dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio. Po prostu kocham ten dzień, kocham. To jest najlepszy dzień. E, w szk-, tylko nie, znaczy nie, no czasami w szkole jest ciężko w piątek, bo no, wiecie, nauczyciele myślą, że jak przyjdziecie do domu, to gapicie się w ścianę, dlatego muszą wam dowalić tymi lek-, lekcjami. Więc ee, no dowalą lekcje i to wszystko. E, ja akurat dzisiaj mam niezbyt dużo, ale też mam trochę zadane. Ale najpierw pomyślałem, że dla was nagram, potem z-, pójdę chyba na obiad i potem zrobię lekcję. I jeżeli chcecie dzisiaj pograć ze mną, zapraszam, możecie pograć. E, wystarczy, że do-, wejdziecie na Skype'a, jeżeli ktoś chce, wystarczy niech napisze, ja mu dam Skype'a. E, no i to wszystko. Chyba. No. Ale nie w odcinku, w odcinku też to trochę się będzie działo, dobra. Um, zobaczymy w ogóle, ile mamy tu diamentów. Jak jeden, to trochę niefajnie. Fuck, jeden. A nie, dwa. Albo nawet więcej. Zobaczymy, zobaczymy, wszystko zobaczymy. Eee. O. Dobra. Są tylko chyba dwa diamenty, ale to zawsze coś, zawsze, zawsze, nie? Eee. Dobra, ładnie potem to jeszcze obkopię tutaj wszystko. To jest ruda cyn-, Cinnabar, czy coś w tym stylu. Eee, nie wiem, co ona robi, do czego służy. Jeżeli, jeżeli widzicie, że coś źle robię w Yogboxie, coś źle, e, jesteśmy na poziomie siódmym, że coś źle robię, a kompletnie wszystko idzie źle, no to piszcie, bo tak naprawdę ja nie jestem taki super, jak na Yogboxie aż tak super nie znam. Więc śmiało piszcie. Kurde, jak mi dzisiaj tnie, to, to, to jest przecież chamstwo, chamstwo takie. Tak mi tnie, mam aktualnie piętnaście F P S-ów. E, przy Yogboxie mój rekord to jest około stu F P S-ów. Ni-, nic praktycznie nie robiłem, zainstalowałem sobie tylko Call of Duty, ale wczoraj mi w ogóle nie tnęło, więc nie wiem, od czego to jest i z czym to jest związane. E, ale dobra, mniejsza z tym. Mm. Dzisiaj będzie odcinek jednak chyba kopalny tylko. E, bo muszę poświęcić więcej czasu, żeby zrobić ekspiarkę i to wszystko, więc na razie będzie chyba tylko kopalny odcinek taki, że kopię sobie i w ogóle ten. Później, e, zbuduję farmę i różne takie inne rzeczy, ale na razie nie wiem, chyba nie, nie.
Dobra. Nie wiem, kuszą mnie te diamenty, żeby je wydobyć, ale się zastanawiam cały czas. O, patrzcie, więcej Cinnabar Ore. O, już mi się zaraz kilo skończy. Dobra, yy, chwilę sobie pogram, pogadam z wami, a potem yy, a, będę kończył odcinek. Jeżeli chcecie dzisiaj pograć, piszcie, yy, chętnie pogram. Yy, gry, jakie posiadam, to są Call of Duty, yy, Team Fortress, Saints Row, um, Minecraft, Minecraft yy, i no Yogbox. I ewentualnie, jeżeli chcecie, to MineZ, inne takie też odpowiadają mi. E, tak, co do MineZ, to zastanawiałem się, czy nie zrobić z tego serii. MineZ, ale właśnie to jest ten błąd. Ostatnio grałem z kolegą na MineZ serwerze, nie? I no gram z nim i jakoś nie chcę jakoś tak, wiecie, przerywać yy, i go zostawiać, więc na razie będę grał yy, z nim. Może jak kiedyś umrzemy, to może wtedy kiedyś nagram yy, dla was odcinek. Po co mi tyle kamienia? <laughs> Dobra, nieważne. Nywy my. Ej, dobra. Ten odcinek gram chyba na Peacefulu, no bo wtedy przy spawnerze nie chciałem, żeby mi się spełniły, więc włączyłem sobie na chwilę Peacefula. Ale e, to dlatego też, że nie chcę marnować jedzenia, a tak czy siak teraz potworki mi nie grożą, bo jestem w kopalni. No, wezmę na wszelki wypadek miecz. Wiem, że nic się nie spełni, ale akurat może, może się przyda. O, tu już bedrock jest. Dobra, tyle też tego nie wydobywuję, nie wydobywuję. O, hop. No ej, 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 widzieliście to? Nie mogę postawić tutaj. Dobra. Mm, kopiemy dalej. A chcę coś wydobyć jeszcze dzisiaj takiego fajnego. O, kryształ. Kryształy też są fajne. Do końca nie wiem, <laughs> dlaczego służą, ale są fajne. <laughs> Serio, nie wiem. No dobra. Kopiemy coraz więcej. Tu będziemy mieli taki większy pokój. Tutaj potem zrobię na ładną kopalnię w tym pokoju. A. E, I tak. Mm, czy będzie odcinek jeszcze w tym tygodniu? Nie wiem, może. E, wątpię, żeby był jutro. Nie, wątpię, żeby był w niedzielę. Jutro, jak już będzie, to pewnie jutro, ale nie mówię, że w niedzielę też nie będzie, bo może być w niedzielę. Ja nie wiem, odgrywam, nagrywam głównie spontanie, więc Nie wiem, nie wiem. Dobra, zobaczę, ile trwa odcinek. Odcinek trwa... O, już dyszkę. Dysz dziesięć minut niecałe. Znaczy nie, mniej, bo ja wcześniej jeszcze tylko sobie tak, wiecie, zanim zacząłem, to tam musiałem poustawić wszystko, dobra. Um, dwie minuty jeszcze i kończymy. A więc tak, to byłoby mniej więcej na tyle. Jeszcze na pewno tak. To właśnie ja się zastanawiam, jaka seria wam się najbardziej podoba i którą serię mam najbardziej grać. Jeszcze, jak później ogarnę już tak bardziej tego, Minecrafta, bo ee, jakby muszę mody zainstalować, wszystko, to chętnie pogramy, mogę, mogę pograć yy, i zrobić taką serię typu czysty Minecraft, po prostu granie na Minecrafcie, na tych najnowszych rzeczach, bo szczerze powiedziawszy od jeden trzy mało co grałem na singlu, praktycznie nie grałem na singlu, zawsze tylko e, multi. Tak, multiplayer tylko, bo e, no nie wiem, przestało mi jakieś bawić single, ale teraz dodali tyle tego wszystkiego, że po prostu e, tak mnie ciągnie, żeby grać, tak mnie ciągnie, żeby w to pograć, a e, ciągle jakieś błędy albo e, ścina mi tak Minecrafta singla. Wiecie co, przy Yogboxie bez nagrywania potrafi być trzysta F P S ów, czajcie? A przy menu startowym Yogboxa dziewięćset F P S ów, bez nagrywania. Zaraz jak nagrywam, dzisiaj, bo właśnie dzisiaj tak mi się działo, że przed nagrywaniem F P S ów liczba była sto dwadzieścia coś, a gdy włączyłem nagrywanie, od razu spadło do siedemnastu. To nie, to nie jest wina tego, że mam ustawiony yy, capture coś, coś tam coś w tym na to, żeby właśnie mi zatrzymywało ilość F P S ów na danym poziomie, yy, bo sprawdzałem, na trzydzieści jest F P S ów ustawiona. Dobra, użyję ten kill off i spadam. Eee, tak, więc yy, to byłoby na tyle praktycznie. Najwa-, najważniejsze informacje w tym odcinku, streszczenie, e, informacja no. Tak, e, chcesz ze mną pograć, napisz komentarz, e, postaram się na niego odpowiedzieć jak najszybciej, e, lub wyślij po prostu prywatną wiadomość, o tam jest chyba kopalnia, e, do mnie, że chciałbyś pograć, ja chętnie do ciebie odpiszę, o tu mam kabla, zapomniałem, e, z moim nickiem na Skype. Mm, oprócz tego, a, wiedziałem, że się zniszczy. Oprócz tego, mm, z czego byście chcieli najbardziej nagrywać i e, dlaczego nie nagry-, e, i dlaczego akurat odcinek dzisiejszy taki trochę lagotwórczy. Dobra, to byłoby na tyle. E, ja teraz będę sobie szedł do, ładnie do mojego, do, na górę, do mojego tego domku. Potworów nie ma, bo gram na Peacefulu. E, tam się z wami pożegnam. W domku się niewiele coś zmieniło, ale być może e, już niedługo będziemy mieli ten statek powietrzny.
Zaopatrzymy się w broń palną. E, później nawet e, zaopatrzymy się w jakieś e, działa, armaty, tak? E, zrobię sobie ładnie miejsce na armaty e, przy moim domu. Zobaczymy, co się piecze. O, Quicksilver. To chyba właśnie z tego wypada, wiecie? Teraz sprawdzimy. Mm, no dawaj, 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 dawaj. No, widzicie? E, tak, więc sprawdzimy, co można zrobić z tego silver. E, to jest taki bardziej, według mnie, e, seria pozna poznająca, tak jakby poznaję tutaj wszystko, bo e, jak widzicie, nie bardzo się znam na Yogboxie. Hmm. Dobra. Never mind, never mind, never mind. O, widzicie, już mi domek zarasta trochę. Wiecie co, tak naprawdę praktycznie nic nie grałem na tym, tym, odkąd... Yy... No... <gasps> Zombiak. Nie, dobra, to nie jest zombiak. Patrzcie, co zrobiłem. Eee, tutaj mogę kłaść moją zbroję. Wam jeszcze pokażę. Zrobię sobie od razu spodenki. To nie musi być zombiak, to może być... Hmm, ot nie, tak jak nie wiem. Zobaczcie. Klikamy na to. I mm, tutaj dajemy mu spodenki i to jest tak. Albo za nami spogląda, patrzcie, patrzy się na nas, to jest opcja Stalker. E, wyłączę ją, bo ja nie chcę tej opcji Stalker. E, więc tak, tutaj mamy skin nothing, czy nic. E, black, czy ciemność, czy tam ciemny. Zombie, e, player to jest gracz, tylko że ja kiepsko wyglądam w zbroi, a hard to jest e, typowy ten, więc według mnie najlepiej wygląda zombie. Jeżeli uważacie, że coś lepiej wygląda, piszcie, to wy tutaj decydujecie, co ma być e, za stwór i takie tam różne rzeczy, to wy decydujecie. A ja będę się z wami żegnał. Na razie i cześć!